Cześć, ja nazywam się Alicja. Nagrywam dla Was z Nadrenii Północnej, z Kolonii. Na tym kanale znajdziecie konkretne, gotowe zdania i sformułowania, które przydadzą Wam się w życiu codziennym za granicą. Język niemiecki, ale nie taki przeciętny, którego uczycie się też na Sprachkursach. Pokazuję Wam tutaj konkretne, gotowe zdania, które możecie użyć w mieście. Gdzie mogę zrobić zdjęcia na Instagrama? Czy mogę robić tutaj zdjęcia? Gdzie wynajmę rower? Przepraszam, czy możesz zamknąć okno? Gotowe zdania, które przydadzą Wam się w życiu za granicą. Zapraszam do oglądania odcinków i do subskrypcji. Miłego oglądania. Co robią te dziewczyny za nami? <laughs> Ja myślę, że one grają w grę. One znajdują em, miejsca wyznaczone przez aplikację, gdzie są schowane jakieś informacje na temat miasta. Czyli zawarte w tym grę, w tej grze jest y, y, odnajdywanie ciekawych miejsc w mieście i ogólnie często jesteś w mieście i nie masz za bardzo pomysłu, co robić, no bo oprócz muzeum i zwiedzania jakichś y, rzeźb brakuje pomysłów. A to jest y, gra, która angażuje y, zespół ludzi do tego, żeby y, wchodzić w miejsca, które nie wyglądają na typowo turystyczne. I zdecydowanie na pewno o to chodzi. A one chyba teraz szukają wśród tych graffiti obrazków, bo myślę, że w tej aplikacji mają opisane, że muszą znaleźć jakiś obrazek, żeby według tej wskazówki móc iść dalej i coś odnaleźć. Ich habe noch nie davon gehört. Und ihr müsst äh, Bilder aus der App.
So ein paar Rätsel. Ja, nicht nur Bilder, wir müssen verschiedene Rätsel äh, lösen.
Um, aha, ja, okay.
In Ehrenfeld jetzt hier irgendwo.
Mhm. Also da gibt es zum Beispiel eine Frage und ihr müsst nach der Frage suchen.
Genau, so ungefähr.
Zum Beispiel?
Zum Beispiel jetzt war, jetzt müssen wir anhand der äh, Street Art sozusagen die Sachen äh, finden.
Hast du was gerade? Aha.
Und dann vorher war das so zum Beispiel.
Kriegen dann immer so eine Location und da müssen wir dann hin und dann Rätsel lösen.
Genau.
Aha, okay.
Ja.
Ja.
Cool.
Okay, danke schön.
Dankeschön.
Bitte, ne?
<laughs>
<laughs> Cześć, jesteśmy teraz w Ehrenfeld. To dzielnica w Kolonii, która jest zdecydowanie najbardziej hipsterska i najbardziej oryginalna. Za mną już na przykład widzicie super ciekawe graffiti bardzo różnych malarzy, a tam kafejka z książkami, która jest cała wyposażona w e, regały wypełnione książkami różnego rodzaju, artystycznymi, e, opowiadającymi historię. Jak zapytać, czy mogę sobie zrobić zdjęcia w tym miejscu?
Kann ich hier ein Foto machen? W Niemczech wszyscy poruszają się na rowerach. Widać to nawet tutaj, jak dużo tych rowerów stoi. To są wszystko prywatne rowery. Są firmy, które mają rozstawione w całym mieście pojedyncze rowery i wszystko działa na zasadzie zainstalowania sobie aplikacji. Instalujecie aplikację, znajdujecie na geomapie, gdzie w okolicy są rowery i w ilu sztukach, jeżeli na przykład jesteście grupą i wszyscy chcecie ruszyć w miasto rowerami. Jak znaleźć w Google Play aplikację do wynajmu rowerów? Chcę wynająć rower. Ich möchte ein Fahrrad mieten. Fahrradvermietung to wynajem rowerów. Często te rowery są wyposażone w koszyczki, żeby można było przewieźć jakieś zakupy. Są um, lekkie, a z drugiej strony masywne, że wytrzymają każdy, każdy gabaryt. No i dużo ładniejsze niż takie tutaj rowery różnorodne, które widzicie.